Na program zaprasza lokalny portal internetowy L P U dwadzieścia cztery kropka P L. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
Plamą i kreską tak zatytułowano wystawę prac Artura Abramka, która w miniony piątek odbyła się w Mediatece. Prace artysty cechuje intensywność barw i bogactwo formy przekazu. Artur Abramek w swoich dziełach posługuje się technikami takimi jak malarstwo olejne, akrylowe, pastel, pastel suchy czy grafit, tworząc kompozycje zarówno realistyczne, jak i abstrakcyjne. W jego obrazach można dostrzec inspiracje klasycznymi tematami, pejzażami, portretami czy martwą naturą, ale również śmiałe, symboliczne ujęcia rzeczywistości, które przenoszą widza w sferę bardziej subiektywnych interpretacji. Artysta ukończył Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Nałęczowie.
Ja mam tak, że na sztaludze stoi czysty blejtram i jak mam ochotę pomalować, to siadam i, i czasami bez pomysłu po, położę jedną plamę, a druga goni tą pierwszą. I, no i powstaje obraz.
Gdyby był pan ranking takich trzech najważniejszych swoich obrazów, swoich dzieł dzisiaj, to które by to były?
W tej chwili?
Mhm.
Może ta końska wola, święto róży.
Mhm. Mhm. W jakiej technice malowane?
Akryl.
Mhm.
Akryl. No Hendrix też, też, też. Też.
I?
I, i co tam jeszcze? W zasadzie to...
Każde tak samo ważne, rozumiem.
Tak.
Mhm.
Tak, ja już w tej chwili przez siedem lat namalowałem może dwieście pięćdziesiąt obrazów.
Wystawę jego prac będzie można podziwiać w puławskiej Mediatece do siedemnastego lipca.